Najgorzej, że już nam wchodziła do altany, bo tam to szybko syn załatwił pompy, to proszę.
Tak zaczyna swoją przykrą opowieść pan Stanisław, który stracił wszystkie uprawy po kilkukrotnym zalaniu jego działki w ciągu ostatnich dni.
Po tych nawałnicach, nie? Do południa z nocy już stała woda, jak przyjechaliśmy o 4 rano, no to stała woda
Na wysokości kolan.
na wysokości kolan. Załatwiliśmy szybko pompy, chłopaki tam zorganizowali. 4 pompy włączyliśmy, wypompowaliśmy tą wodę. No, zmyliśmy tą wodą wszystko, bo jak tu widać stąd pozmywane, zeszło to ładnie. O 19 przyszła następna nawałnica i
Druga nawałnica.
I z powrotem to samo.
ogród, i z powrotem było to samo, już się baliśmy, że nam altany zaleje, bo już weszła woda do pół tych schodów tam, nie?
Syn po prostu wziął jeszcze kolegę i swoimi siłami zabezpieczał, bo wszystko się lało do nas gwałtownie.
Przerwało tam, że ta firma tego z ulicy nie zabezpieczyła, a tłumaczyłem im wcześniej, zróbcie jakiś wał, usypcie z piasku, to brak odzewu. Oni na drugi dzień, jak to zalało wszystko, to jak myśmy w nocy próbowali tam do 4 rano i położone tak ręcznie, to na drugi dzień koparko nam usypali ten, ale to już jest musztarda po obiedzie. 2 dni woda postała na ogrodzie, wypompowane, liczyłem, że to zejdzie, bo tu obkopaliśmy.
2 dni to żeśmy pompowali, po prostu pompy chodziły, my żeśmy z mężem siedzieli i non stop dwie pompy chodziły, na początku 4, a później 2.
Państwo Ulatowscy są posiadaczami tej działki od kilkudziesięciu lat i jak mówią, nigdy wcześniej taka sytuacja na rodzinnych ogrodach działkowych Reymonta nie miała miejsca.
Była sytuacja, lało się to drogo i tam jest to odpływ na dole 400 i to odbierało. Nigdy nie przerwało, że poszło na ogrody. Teraz został chodnik poniesiony o metr. Tam poszło od poprzecznej, przerwało to wszystko z jednej strony, tutaj od Ziętary Malewskiej na wysokości naszej działki. Przerwało, wlało się wszystko, bo to jak rzeka płynęła, wiadomo, niezabezpieczone, to momentalnie w oczach woda się podnosiła.
Podobne słowa usłyszeliśmy od posiadaczy sąsiedniej działki. Także byli zaskoczeni tym, że w ogóle zostali zalani i to jeszcze tak intensywnie.
Woda wlewała się tutaj chodnikiem, działką, no i zrobiło się nagle jezioro.
Tak, mieliśmy darmowy basen. Mogłabym tak powiedzieć, jednak to wszystko spłynęło nam, cokolwiek mieliśmy, czy kora, czy nie kora, to po prostu jedna wielka tafla lodu, nie było widać truskawek, wody, przepraszam.
Ogórków, no nic, z tej strony nie było nic.
Czyli wysoko ta woda stała.
Bardzo wysoko.
I to też nie jednokrotne było zalanie, tylko kilku.
Tak, 3 razy w sumie.
W ciągu jednego dnia zalało nas dwa razy.
Tak. Następny dzień była powtórka.
I jak sobie z tym poradziliście?
Wypożyczyliśmy pompę i pompowaliśmy.
Tak.
I nigdy czegoś takiego nie było, jak w tej chwili.
Nawet pan mówił, że była tutaj niedawno taka wielka ulewa i w ogóle nie było tu wody.
Nie, nie było wody ani kropli, żeby tutaj cokolwiek stało.
Nawet jak się lało całą Malewskiej, to u was nie.
Dokładnie tak.
Jak to u pana wyglądało? Bo tutaj pan stosunkowo jest wyżej od sąsiadów.
No tutaj dwa razy zostało. Pierwszym razem to zalane zostało bardziej. Ponownie po dwóch dniach, po trzech jeszcze więcej tego piachu, najbardziej to zalało. Koryto zostało zalane, kwiaty mi zostały, borówka amerykańska została zalana przez piach. Myśmy z synem mierzyli metrówką, to normalnie jest tam przy bramce, to jest 20 centymetrów piachu żółtego ze żwirem.
Dlaczego do tego doszło? Bo sąsiedzi mówią, że nigdy nie były te działki zalewane.
Moim zdaniem po prostu błąd jest projektanta, ja to nazywam Górka Małysza, bo nigdy nie było tak wzniesione w górę.
Kierownicy firmy wykonującej rondo u zbiegu ulic Poprzecznej i Ziętary Malewskiej poinformowali nas, że przed kamerą stanąć nie mogą ze względu na regulamin. Jednak w rozmowie potwierdzili, że ulewa spłukała nasyp spod chodnika, a budowa mogła przyczynić się do zaistniałej sytuacji. Jednak jak tłumaczyli, na poszczególnych jej etapach pewnych rzeczy nie da się przewidzieć czy ustrzec. Firma także poniosła straty, są podmyte krawężniki i chodniki. Kierownictwo zapewnia, że po zakończeniu prac takie sytuacje nie powinny mieć miejsca, między innymi poprzez powstającą kanalizację, kratki, zbiorniki spustowe i zbiornik retencyjny. Ponadto w miarę możliwości pomagają przy eliminowaniu szkód. Jednak one nie są takie proste do usunięcia, a sami posiadacze działek mają wiele wątpliwości i czują, że nie są poważnie traktowani.
Bo ja rozumiem po ludzku, stało się, no spróbujmy coś naprawić, bo to nikt specjalnie tego nie zrobił, nie? No, ale jak to nie nasza wina, to nie nasza wina, pokazuje jej, że z ulicy się leje, przerwało, tędy, tu cała działka jest zalana, to nie.
Mówili w ten sposób, że zrobimy, nawet był rzekomo, ja powtarzam, inspektor pracy, co ze mną rozmawiał i twierdził, inspektor nadzoru, przepraszam, inspektor nadzoru i zapewniał mi, że już tego incydentu przy pierwszym tym wylewie deszczu, co było obfity, twierdził, że już tego nie będzie, a jednak jeszcze bardziej obficie to nastąpiło.
Czy kontaktowało się z wami w tej sprawie miasto albo firma?
Nie.
Nie, nie.
A wy próbowaliście?
Nie, tu tylko pan prezes, po prostu on tam
Jak gdyby zadziałał też w waszym imieniu.
Tak. No my troszeczkę, mówię, jesteśmy też ograniczeni czasowo z tą pracą, nie zawsze, ale on też również w swoim i w naszym imieniu działał.
Że jego pomoc jest między innymi.
Tak.
Dzwoniłem do prezydenta. Powiedział, że podeślę człowieka z ratusza i niech on to ocenił, popatrzy na to. Ale ani telefonu, ani nic, nie wiem. Ten człowiek był, nie był. A pani z
To dzisiaj nikt się do nas nie odezwał.
Posiadacze zalanych działek robią co mogą, by uzyskać jakąkolwiek pomoc i zainteresowanie. Muszą także na własną rękę oddać do zbadania próbki zalanych gruntów.
Piotr.
Może jutro się uda to oddać do zbadania w kierunku biologicznym, czy będziemy mogli tu dalej cokolwiek uprawiać.
Ci ludzie kochają to miejsce i walczą o jego jakość i piękno. Liczą, że nie zostaną z tym problemem pozostawieni sami sobie.
No, każdą chwilę tutaj praktycznie spędzamy, żeby no, coś mieć. No i nie ukrywam, że też ogromną przyjemność to jest taka odskocznia nasza od codzienności. Spędzamy tu, jak tylko mamy czas, to jesteśmy na działce i pracujemy. No. Wszystko trzeba zrobić samemu.
O tegorocznych uprawach już mogą niestety zapomnieć. Być może dla wielu to mały problem przy realizowanej inwestycji. Jednak chyba nikt z tym państwem zamienić by się teraz na działki nie chciał. Budowane rozwiązanie komunikacyjne przy Poprzecznej i Malewskiej z pewnością jest wyczekiwane i potrzebne. Jednak zawsze należy uwzględnić wszystkie okoliczności takiej budowy i wspólnie rozwiązywać powstające problemy. Tylko, a może i aż, na to liczą państwo z ogródków po sąsiedzku.